Pierwotnie na miejscu Splitu była kolonia założona przez Greków w IV wieku przed naszą erą. Została ona zajęta przez Rzymian w III wieku przed naszą erą i w latach 295-305 naszej ery cesarz Dioklecjan wybudował tutaj pałac. Miał on służyć jemu, kiedy abdykuje. Sam Dioklecjan do pałacu wprowadził się tuż przed swoją śmiercią, a jak historia głosi, popełnił on samobójstwo. Dioklecjan zdecydował się na taką lokalizację pałacu, ponieważ znajdowała się ona blisko Salony, z której pochodził. Salona była dużym miastem rzymskim i pełniła funkcję stolicy Dalmacji. Po śmierci Dioklecjana teren ten zajął Bizancjum, a następnie Słowianie i Awarowie. Kiedy w VII wieku nastąpił najazd <clears throat> Awarów i Słowian, Salona została zrównana z ziemią, a uchodźcy stamtąd stopniowo przenieśli się do opuszczonego w tym czasie pałacu. Od XI wieku miasto było we władaniu Chorwatów i Węgrów. W latach 1420-1797 Split należał do Republiki Weneckiej. Następnie miasto było rządzone przez Austriaków i w krótkim czasie przez Francuzów. Po I wojnie światowej został częścią Jugosławii, a w 1991 roku niepodległej Chorwacji. Zamysłem Dioklecjana było wybudowanie letniej rezydencji, w której oprócz komnat mieszkalnych i reprezentatywnych znalazłyby się pomieszczenia i dziedzińce mogące pomieścić duże oddziały wojska. Pałac Dioklecjana wzniesiony został według wzoru warownego obozu rzymskiego, na kształcie prostokąta o wymiarach 214 na 175 metrów. Przez środek zabudowań przechodziły dwie wewnętrzne ulice: Cardo, podłużna, i Decumanus, poprzeczna. Poprzeczna ulica oddzielała część przeznaczoną na pomieszczenia dla służby i ochrony cesarskiej od części reprezentacyjnej wydzielonej dla władcy. Na skrzyżowaniu ulic znajdował się dziedziniec przeznaczony do publicznych wystąpień. Nowożytny Split został zbudowany praktycznie na terenie pałacu Dioklecjana. Ruiny murów z biegiem czasu wręcz wtopiły się w nowszą zabudowę, stając się integralną częścią Starego Miasta. Dawne korytarze i komnaty to obecne uliczki i placyki centrum Splitu.
Znajduję się na promenadzie w Splicie, z której jest super widok na całe Stare Miasto, a także na przystań. Tutaj za mną widać przystań, a tam jest Stare Miasto. Na promenadzie znajdują się tablice poświęcone pamięci medalistów jugosłowiańskich, którzy zdobyli medale w różnych olimpiadach. Takim Marko Brajanović, Helsinki, Zlatko Papeć, Melbourne 56.
Znajduje się nadal w Splicie, na wzgórze Marian. Jest to wzgórze o wysokości 170 bodajże 6 metrów lub około. Stąd jest super widok na całe stare miasto, na nowe miasto. Widać także stadion Hajduka Split. Może tam, nie wiem, za mną będzie widać. Aczkolwiek widok nie jest w 100% najlepszy, bo część jest zasłaniana przez drzewa.